Chyba jakiś mały raport z Krakowa by się przydał. Bodajże dzisiaj wtorek, tak, wtorek. Udało się już dużo rzeczy nakupić. Dzisiaj powinny pierwsze dostawy wchodzić. Jak wiecie, jak wchodzę na aplikację InPostu do paczkomatu, to po prostu przewijam kilkadziesiąt <laughs> paczek z różnych źródeł. Plus najważniejsze paczuszki idą jakby troszeczkę innymi drogami. Te najdroższe. Nie o wszystkim będę jeszcze mówił, więc jakby takie pełne podsumowanie tego, co zostało wysłane, zobaczycie na pewno na jakimś filmie, no bo jednak poczułam się, że to powinniście zobaczyć, skoro wysłaliście jakiemuś typowi łącznie, przypominam, prawie 40 koła. Ten hajs jeszcze dochodzi, więc podejrzewam, że te 40 koła się zrobi. Ale dostarczacie, to chcielibyście zobaczyć, gdzie to dotarło. W Kijowie teraz będzie od dzisiaj chyba 20 do 7 w czwartek będzie godzina policyjna, czyli cała środa jest wyłączona z użytku. Prawdopodobnie Kijów przygotowuje się do jakiejś głębszej obrony. Ostatnio spadło trochę tam bomb, także po częściach cywilnych. Ja się mówiłem, że przez ostatni tydzień do mojego wyjazdu był spokój, nic się nie działo. Znaczy działo się na przedmieściach Kijowa, oczywiście, że tak, ale w samym Kijowie wydaje mi się, że przez tydzień żadna bomba nie spadła. Wydaje mi się, nie chcę skłamać. Także było słychać oczywiście obronę przeciwlotniczą, było słychać czasami w niektórych obszarach walki pod Kijowem, ale w samym Kijowie było cicho. Znaczy cicho, w samym Kijowie nic nie wybuchało, więc no jak zawsze wyjeżdżam i od razu się dzieje, a czasami odwrotnie. Więc będę musiał jeszcze tam dojechać. Dlatego ja czekam, aż ten sprzęt się skompletuje. Różnymi drogami udało się go pozałatwiać. Pozdrowienia naprawdę dla wielu osób. Pozdrowienia dla Red Noses, dla Kiragi, którą ogarniam, dla tam, ja, Jezu, musiałem długo wymieniać. Nie wiem, czy każdy chce być wymieniany. Tym bardziej, że no niektórzy... No niektóre rzeczy były ślisko załatwiane, nie oszukujmy się. Ta granica teraz nie funkcjonuje też oficjalnie, więc no po prostu się przewozi rzeczy. Naprawdę, to jest wojna, więc wszystko się załatwia różnymi drogami. W Polsce w ogóle mnóstwa rzeczy brakuje. Brakuje stazów, opatrunków, czyli to są takie opatrunki zaciskowe. Brakuje, o sprzęt wojskowy to nawet nie mówię, to wszystko już chyba wyjechało. Jak podjeżdżacie na granicę, to ciężarówki bez rejestracji piłują sobie przez tą granicę, więc możecie się domyśleć, co tam jedzie. To uzbrojenie idzie na Ukrainę naprawdę grubymi tonami. Więc to, co my robimy, to, co ja robię, to jest mrówka. To ta kwota, która jest, to jest bycie mrówką. Natomiast no, takie mrówki też są potrzebne i nie ujmujmy, nie chcę sobie też ujmować za bardzo, bo jednak ma to znaczenie, kurczę, ma to znaczenie, bo takich mrówek jak zaczyna być, nie wiem, tysiące, to zaczyna mieć to efekt skali, więc to ma znaczenie. Więc jeszcze raz, czekam, aż mi wszystko dojdzie, pakuję ten cały szajs, jadę sam swoim autem na Kijów, wypierdalam najszybciej jak się da, rozrzucam co się da. Około jedna, znaczy pojemnościowo absolutna większość to jest pomoc jakby humanitarna, cywilna, pieluchy dla dorosłych. Trochę opatrunków okluzyjnych się udało zdobyć. Udało się mnóstwo rękawiczek, rzeczy dla pielęgnacji osób starszych, śpiworów od chuja jedzie, tam kilkadziesiąt, chyba ponad 20 chyba będzie. Trochę odzieży termicznej.
To nie są tanie rzeczy wbrew pozorom, tak? Jeden śpiwór, który ma jakiś sens w tych warunkach termicznych, to jest 200 zł, więc tego wiecie, jak 10 śpiworów, dwa koła wyszło. Mamy 40 do wydania, bęk, rozsypane. Trochę lekarstw idzie, ale to są jakby prywatne zamówienia. Udało się chyba ponad 10 litrów kupić betadinę, to jest lek do odkażania, roztwór do odkażania, przepraszam. Więc tego trochę też udało się ogarnąć, kupić. Natomiast mówię, coraz więcej rzeczy brakuje w Polsce, jest importowane to już z dowolnych miejsc w Europie. Po prostu ściąga się to z Anglii, z Niemiec, Francji, z południa Europy. Skąd się da, jest to wysyłane. Więc faktycznie ten przemiał produktów, który idzie na Ukrainę, jest ogromny. Dobrze, moi drodzy, jak mówię, materiały już z samego dostarczenia zobaczycie po dostarczeniu. To, co wysyłam, będę już zachował dla siebie i raczej chował. Tym bardziej, że to są rzeczy wartościowe i to musi przejechać przez całą Ukrainę. Granica, jak ludzie mówią, o, przez granicę problem. Granica paradoksalnie nie jest największym problemem. Muszę pół Ukrainy przejechać z tym. I mimo, że to nie jest wojna jak wcześniejsze, gdzie dużo rzeczy rozkradano, tak nadal trzeba być ostrożnym, trzeba myśleć. I myślę, staram się. Dobra, może jakiegoś live'a dzisiaj zrobię, bo mam luźniej. Dzisiaj idę sobie na spacer i może skoczę sobie, znaczy na pewno skoczę na dworzec główny. Może coś tam pomogę, no bo mówię po rosyjsku. Znaczy myślę, że tam sobie powinien z Ukraińcy latać, prawda? I pomagać, jeśli chodzi o tłumaczenie. Natomiast nie wiem, jak to wygląda, skoczę, spytam się. Jeśli nie będą mnie chcieli, no to elo, ucieknę. Idę kupować jeszcze leki, tam realizowali mi. A nieważne, jeszcze kilka leków mam do odbioru. I jeszcze jakieś ubrania muszę kupić, bo od 3 tygodni nie prałem tych ciuchów, bo po prostu nie mam innych. Wziąłem jedną parę, myślałem, że szybciej wyjdzie. No to słuchajcie, dzięki wielkie, pozdrawiam z Krakowa i mam nadzieję, że widzimy się niedługo w Kijowie.